Cześć, witam Was serdecznie na kanale Siłowni Bit. Gościem dzisiaj jest po raz kolejny Paweł Przedlacki. Cześć, Pawle.
Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków kanału Siłowni Bit. Pozdrawiam.
Pawle, a jak w ogóle zdrówko u Ciebie teraz? Jak z siłownią tam u Was?
Jest, bo było, jest, bo było, jest, bo było.
<laughs> No to dobrze. Przechodzimy do pytań, bo jeszcze musimy nadrobić poprzedniej edycji. I tu jest pytanie Arteuza. Pyta, kogo uważasz za kulturystę wszechczasów?
Trudne pytanie. Wydawałoby się proste. Wiadomo, Arnold, najbardziej znany kulturysta współcześnie. Ale patrząc na to z perspektywy czasu i tak dywagując, co będzie za 50 lat, jak będzie to wszystko postrzegane, kto będzie takim ponadczasowym hegemonem w tej kulturystyce, najbardziej znanym, najbardziej cenionym i taką ikoną kulturystyki światowej forever, jak to mówią starożytni Rosjanie. <laughs> Łatwiej by było mi odpowiedzieć, gdyby ktoś zapytał, kogo uważam za geniusza wszechczasów. Wymieniłbym dwóch. Z czasów renesansu oczywiście Leonarda da Vinci, a bliżej nas, bliżej nam współczesnego, czy właściwie współczesnego, bo to żyjącego na przełomie wieku XIX i XX, fenomenalnego Tesla. Nikola Tesla. Nikola Tesla. Był kiedyś przeprowadzony plebiscyt, ja pamiętam chyba pod koniec lat 80. przez pismo, przez magazyn Muscle and Fitness i wówczas również trzeba było odpowiedzieć na to pytanie i odpowiadali czytelnicy i wygrał Arnold. Drugie miejsce zajął Steve Reeves. I Steve Reeves jest dla mnie właśnie takim bardziej mitycznym, że tak powiem, kulturystą.
Od niego jakby się wszystko zaczęło.
Od niego się wszystko zaczęło i na jego karierze, obserwując jego karierę, jego ćwiczenia, oczywiście jego bogatą również kinematografię, chociaż to była taka kinematografia nazywana To były filmy Miecza i Sandałów, czyli właściwie jeden temat historii starożytnej, gdzie Reeves grał Eneasza, syna Spartakusa, Sandokana, kogo jeszcze? Był przymierzany do roli Samsona, jak również w wielu jeszcze innych takich epizodach. To nie były epizody, to były filmy, które oglądała rzesza widzów. Z tego, co kiedyś czytałem, to około 600 chyba, w 600 kinach wyświetlano jego filmy. Reeves był na swoje czasy lata 50., 60., tak jak Arnold lata 70., 80., 90. i nawet, no już teraz jeszcze schyłek jego kariery, mało się o nim słyszy. Podpadł rodzinie Kennedy chyba przez ten skok w bok <laughs> i gaśnie jego gwiazda. Natomiast Reeves w tamtym czasie, on nagrywał te swoje filmy we Włoszech przeważnie i jeżeli chodzi o Europę, to był najlepiej płatnym aktorem w Europie, a w Stanach nawet zarobkami przewyższał słynnego Johna Wayne. Również był przymierzany do roli tej nie przyjął, do roli w westernie, takim spaghetti western. To było chyba nie pięć, tylko garść pełna dolarów. Fistful Dollars. I tę rolę przejął Clint Eastwood, również Clint Eastwood, Sylvester Stallone, również Arnold Schwarzenegger, przepraszam, oryginalna fonetyka Schwarzenegger. Przyznali się, że ich idolem był właśnie Steve Reeves. Również moim idolem był Steve Reeves, później przez jakiś czas, przez lata 70., 80. Arnold, ale gdybym się miał utożsamiać i chciał wyglądać i chciał żyć tak jak mój idol, czyli Steve Reeves, to właśnie wybrałbym Steve Reevesa jako tego zawodnika, kulturystę wszechczasów, bo myślę, że on kiedyś zdominuje Arnolda, powiedzmy za 50 lat. Arnold jest w tej chwili no, bardziej znany ludziom jemu żyjącym współcześnie. Młodzież ogląda filmy akcji, prawda, filmy historyczne, Conan Barbarian czy też inne, Hercules in New York. A Steve'a już nie pamięta ta młoda generacja, starsi wiekiem pamiętają go i no, wówczas jeszcze telewizja, kino nie miało takiej siły przebicia. Poza tym Arnold robił również karierę jako Jako polityk. Był, prawda, był gubernatorem najbogatszego stanu w Ameryce, czyli Kalifornii. Był pokazywany, jak ja obliczyłem kiedyś, w ponad 50 filmach i programach telewizyjnych. Również no, miał charyzmę oczywiście, miał szczęście, miał wszystko potrzebne do tego, aby zrobić tak oszałamiającą karierę. Również Reeves też miał predyspozycję do takiej kariery, był przystojny, pięknie zbudowany, doskonała symetria, lepsza od Arnolda. Arnold miał zbyt wąskie barki na przykład do całej swojej postury, kościec miał zbyt tak wąsko ukształtowany. Miał lekkiego Xa również, platfusa, <laughs> co by tu jeszcze wymienić. No nie miał takiej talii jak Steve Reeves. Steve Reeves wyglądał jak monument, jak posąg w tej pozie, prawda, kiedy trzymał ręce tutaj za głową i wciągał przeponę, no, był fenomenalny. No poza tym wysoki jak na tamte czasy, bardzo wysoki jak na tamte czasy, 1,85 m, prawie równy Arnoldowi, 1,88 m, prawda? No i lepiej się prezentował również jako aktor na tamte czasy, ponieważ wtedy nie było takich efektów specjalnych, nie, te filmy były takie bardzo ubogie w te efekty, w ogóle ich nie było, tych właściwie jakiś dym, para wodna była puszczana czy coś takiego, ale teraz to są cuda niewidy, jak to się mówi. No i co jeszcze przemawia za Steve'em? Po prostu w tamtych czasach ludzie nie oglądali, nie chodzili tak często do kin. Telewizja jeszcze była mało popularna. W Ameryce tak, ale w Europie ja na przykład telewizor pierwszy miałem w 1960 roku, także nie obejrzałem, nie oglądałem jeszcze Olimpiady w Rzymie. Dopiero po Olimpiadzie w Rzymie został zakupiony telewizor. Także to były takie czasy, kiedy trudno było jeszcze tak zdobyć taką popularność, jak zdobył teraz ją Arnold. No to by było tyle w tym temacie. Myślę, że
Mhm. A Pawle, jeśli chodzi właśnie o te role aktorskie, może akurat dopytam Ciebie, bo też miałeś okazję wystąpić w jakichś tam produkcjach. Nawet z Lorenzo Lamasem ostatnio właśnie zdjęcie przysyłałeś mi, żeby tam mógł wstawić. Też tam w jakichś programach telewizyjnych. Mógłbyś coś o tym powiedzieć?
nie jest to szczególnie temat, który mogę rozwinąć, ponieważ nic ciekawego się nie zdarzyło, oprócz tego, że widziałem kilku aktorów z bliska, no, Lorenzo Lamas i już nie pamiętam, jak się nazywał ten drugi aktor, który grał tego złego w tym filmie Swordman.
Pierwszy to był Miecz Aleksandra, taki tytuł roboczy, potem zmienili na, no nie ma to odpowiednika jednowyrazowego w polskim, Swordman, czyli Fechtmistrz można powiedzieć. No, ciekawy film, ale to taka bajeczka, trochę science fiction. Ja tam grałem taką, znaczy grałem, można powiedzieć, to był epizod, byłem ochroniarzem tego złego człowieka, tego złego w tym filmie, który tam mordował ludzi, wyrzucał za burtę. No, wyrzucałem te trupy, czyli te worki z piaskiem z drugim ochroniarzem. Tam wpuszczałem na salę, gdzie odbywały się te walki tych współczesnych gladiatorów. No i no, tych różnych epizodów to naliczyłem chyba ponad 20, ale to były takie bardzo małe, to nie były nawet role mówione, tylko epizody gdzieś tam. No, człowiek się przemieszczał z tyłu ekranu i tak nie wspominam tego jakoś specjalnie. No. Zaczęło się to wszystko w Polsce. No, w Polsce też wystąpiłem tam w kilku programach, nawet tam zdjęcia zamieszczałeś, które ci wysłałem z programu.
Tak, z Jankiem Kozłowskim nawet.
To był program, pamiętać, nie, ty może nie pamiętasz, był program taki, który nazywał się, znaczy to nie program był, to był serial Ja Klaudiusz. To był serial na kanwie historycznej, starożytny Rzym. I później, ponieważ ten serial był bardzo popularny w Polsce, później ktoś wpadł na pomysł, aby nakręcić taką trochę taki komediowy program Ja Klaudiusz na wesoło. I tam występowała w głównej roli Alicja Majewska. Na tym zdjęciu ona właśnie karmi mnie zatrutymi grzybami, które ja wypluwam później <laughs> ostentacyjnie. Toczymy z Jankiem Kozłowskim walkę gladiatorską. Śmieszny taki, wiesz, śmieszne epizody, bardzo mile to wspominam. Tam Marcin Kociniak, już nieżyjący chyba aktor, grał również. Drugi Kociniak, nie wiem, jak on miał na imię, ten który występował, jak rozpętałem, Marian, nie, Marian to był ten drugą wojnę światową.
Drugą wojnę światową.
To był drugi Kociniak, nie pamiętam imienia. W każdym bądź razie w Polsce też było takich kilka programów, w których wystąpiliśmy z kolegami. I co chciałem jeszcze powiedzieć, zapomniałem o aktorze, który również się powoływał na Steve Reevesa w swojej biografii, w swoich właśnie takich sympatiach do niego. I to był William Smith, aktor znany w Polsce z serialu Rich Man, Poor Man, a polski tytuł to był Pogoda dla bogaczy. Wyświetlany w 70. latach, piękny serial. Ja oglądałem go tutaj dwa razy jeszcze w Ameryce.
I to był ten słynny Falconetti. Bardzo ciekawa postać. Ja właśnie chciałbym Cię poprosić, żebyś poszukał w internecie na jego temat. Bardzo ciekawy, ciekawy, ciekawy zawodnik jako kulturysta, jako atleta, co on wyczyniał, jakie miał rekordy, w jakich ekstremalnych sportach startował. Naprawdę ciekawa postać. Do tej pory żyje jeszcze, ma chyba już około 90 lat. Jak się nie mylę, 88, nie pamiętam, bo kiedyś czytałem o nim dość szczegółowo. Bardzo, bardzo ciekawa postać. Także on również, jego idolem był Steve Reeves. Także jeżeli idolem Arnolda był Steve Reeves, jeszcze wielu, wielu innych i moim idolem był Steve Reeves, to Steve Reeves jest dla mnie kulturystą wszechczasów. A jeżeli nie jest, to będzie.
Okej. Przechodzimy do drugiego pytania. I właśnie tutaj pytanie zadał Michał Sulewski. W jednej z gazet, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy w Warszawie 1986, pisali, że mimo świetnej formy słabo wypadł Paweł, bo wziął leki uspokajające. Nie do końca kontaktował, nie reagując poprawnie na komendy sędziów. Ile w tym prawdy?
Cała prawda. Tak było dokładnie, jak ktoś tam napisał. Zresztą ja udzielałem wywiadu i w tym wywiadzie mówiłem, co się stało. Po prostu zagadką do tej pory i dla mnie jest, jak to się stało, ponieważ miałem pod ręką lek nasenny, środek, który się nazywał Relador. I posiłkowałem się tym specyfikiem w ostatniej fazie przed zawodami, ponieważ byłem bardzo wymęczony, nie mogłem spać, poddenerwowany i miałem problemy ze snem szczególnie, ze względu na dietę, na odwodnienie, na małą ilość węglowodanów w diecie. To wszystko było tak, że spowodowało to, że byłem zbytnio podekscytowany i tym środkiem się ratowałem. I po ważeniu, to było w piątek przed zawodami w Warszawie 1986 w szóstym roku, gdzie miałem naprawdę życiową formę, lepszą formę potem miałem, zanotowałem jeszcze 4 tygodnie, może 5 tygodni po.
Nawet przepraszam, Pawle, pisali, czytałem artykuł w Atlecie właśnie, że ktoś tam, jakiś redaktor pisał, że nigdy nie widział ciebie w tak dobrej dyspozycji, w takiej dobrej formie.
No to prawda. Arku, masz to wideo, które nagrane zostało, które ci przesłałem, to jest Może się wstydzisz go pokazać, ale tam coś jest jednak widać.
Absolutnie się nie wstydzę, tylko właśnie ta jakość, nie? Żeby kurczę była trochę lepsza.
No właśnie jakość, tej jakości się wstydzisz, ale nie trzeba się wstydzić, ponieważ to wideo zostało zrobione w Polsce z ekranu telewizyjnego. Później ja to przegrywałem na kasetę w wersji Palsekam, polskiej wersji, i z tej kasety to przegrywałem na amerykańską wersję. I z tej amerykańskiej wersji puszczałem to w telewizji, w telewizorze, który miał odtwarzacz kasetowy. Właściwie tych odtwarzaczy już teraz trudno jest zdobyć. I zrobiłem swoim smartfonem to wideo i ci wysłałem. Także coś tam jeszcze jest widać i tą formę można zobaczyć. Naprawdę była forma życiowa. Ja ważyłem wtedy chyba 103 kilo przy świetnej rzeźbie, której to rzeźby w pierwszym dniu czy eliminacjach nie było w ogóle widać. Dlaczego? Dlatego serce pompowało bardzo słabo krew, nie było tej pompy, ponieważ ja w noc przed zawodami nie mogłem spać, wziąłem ten Reladorm, a obudziłem się jeszcze rano i chciałem tak dospać, jak to się mówi, i wziąłem drugą tabletkę. Ona jakoś nie zadziałała. Ja się obudziłem, wstałem, jadłem śniadanie i tak dalej, i tak dalej. Szykowałem się na zawody. Zawody nie pamiętam, o której godzinie było, ale to było dość wcześnie, chyba o drugiej po południu. I podczas rozgrzewki, nie wiem, napiłem się trochę wody, zacząłem usypiać. Ja szukałem miejsca na materacach, żeby się położyć, ja nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Nie mogłem tego opanować. Myślałem, że się przewrócę. Jakaś pani, nie wiem, czy to była lekarz. Kiedy ja tam się prezentowałem na scenie i walczyłem siłą woli, aby nie upaść, ja nie wiem, czy po litrze <laughs> wypitej czułbym się tak, jak wtedy. Nie miałem, po prostu przy pozowaniu musiałem świadomie, jeszcze świadomość pracowała, musiałem opuścić te trudne pozy w parterze, bo mógłbym po prostu wywinąć orła, jak to się mówi, na tej scenie. Słyszałem komendy, ale reagowałem na nie z wielkim opóźnieniem. To wszystko było jakie slow motion, zwolnione tempo. Napinałem się, ale nic nie było widać. Nie było widać naczyń krwionośnych, nie było widać rzeźby, nic nie było widać. No i jak zszedłem ze sceny, ta pani powiedziała, dajcie mu jakąś kawę, dajcie mu coś na... Bo ten chłopak się przewróci. Oczywiście potem po zawodach, oczywiście sędziowie zareagowali tak jak mieli, tak prawidłowo. No, ja byłem sklasyfikowany dość daleko, choć czułem, że mógłbym walczyć o zwycięstwo nawet. Tak mi wszyscy mówili po tych zawodach. Zresztą poprosiłem organizatorów, w tym również prezydenta Widera, aby na następny dzień pozwolono mi wystąpić w takim pokazie. Właśnie z tego pokazu jest to wideo, które ci wysłałem. I to było jako taki przerywnik, taki show. No i tam właśnie widać tą formę. Tam widać tą formę.
Po prostu wszystko wróciło do normy, zareagował organizm tak jak trzeba. No, nie fart. No, ja miałem, zawsze mówiłem już w poprzednim programie, że wszystko robiłem na 120%, o 30% za wiele, za dużo.
Dodam, że Paweł zajął 11 miejsce wtedy, Waldemar Noll był 10.
Nawet nie pamiętam, który, ale chyba tak. No.
Na 20. Mamy jeszcze jedno pytanie od Darka Sarnackiego. Darek pyta, jak wspomina czasy i osobę Mirka Lewara Owocowego Sawickiego?
I jeszcze raz, jak wspominam, co, szansę?
Jak wspomina Paweł Mirka Lewara Owocowego Sawickiego?
To był Owocowy 2, Mirek Sawicki. Nie wiem, kto mu dał na takie przezwisko. Bardzo sympatyczny był, ponieważ już nie żyje, z tego co wiem. Bardzo sympatyczny facet, młodszy ode mnie, koleżeński, cichy, spokojny, nie wadzący nikomu. <clears throat> Startował przeważnie w Mistrzostwach Herkulesa. Nie pamiętam, czy w Mistrzostwach Polski, chyba nie, bo się nie zakwalifikował. Ale wspominam go bardzo mile i sympatycznie. No to dobry kolega, powiedzmy tak. Nie było żadnej jakiejś takiej specjalnej zażyłości między nami, ale na te czasy to był, jakby to powiedzieć teraz, spoko człowiek.
Dobrze, Pawle, dziękuję Ci za kolejne spotkanie i oczywiście do następnego spotkania, mam nadzieję. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i oczywiście w komentarzach możecie zadawać pytania, które później zadam osobiście Pawłowi Przedlackiemu. Także dzięki, Paweł, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.